Szanowni Państwo, Towarzystwo Przyjaciół Dzieci jest stowarzyszeniem, dziś organizacją pożytku publicznego działającą już osiemdziesiąt dziewięć lat. W przyszłym roku będziemy obchodzić dziewięćdziesięciolecie. Jesteśmy więc stowarzyszeniem już dość sędziwym, ale jak widać z naszego wieku ciągle potrzebnym. Staramy się pomagać wszystkim dzieciom, które takiej pomocy potrzebują. Nie wybieramy dzieci ani biednych, ani bogatych, ani też ściśle określonych.
Tak, ja wszystko rozumiem.
Staramy się być tam, gdzie dzieci potrzebują jakiejkolwiek pomocy.
My tam żeśmy dokonali tych zmian, pan jeżeli chodzi o...
W ramach struktur naszego stowarzyszenia działa wiele kół, kół Towarzystwa Przyjaciół Dzieci, w tym kół specjalistycznych.
Tak, także właśnie w ten sposób. Tak, tak. Czy, czy możemy, czy możemy od razu pana, żeby pan przejechać naprawić zdjęcie
Działają również koła w szkołach, przy różnych, przy różnego typu placówkach oświatowych.
Bo najlepiej by było jutro przyjść do nas,
Jednym z takich kół jest Koło Przyjaciół Dzieci przy Zespole Szkół Zawodowych numer dwa w Ostrołęce.
jest Dobrze, okej.
Jest to jedno z najaktywniejszych kół w powiecie i mieście Ostrołęka.
Dobrze, to Także przepraszam,
Co roku z różnych okazji koło to organizuje różne imprezy właśnie na rzecz dzieci. Można powiedzieć w ten sposób, że jest to działanie młodzieży na rzecz dzieci.
tak, żeby właśnie firmy, któryśmy mieli dzisiaj
Czyli krótko mówiąc, jakby młodzież, która pamięta jeszcze swoje dzieciństwo, pomaga tym, którym, którzy takiej pomocy potrzebują.
Także bardzo
Ostatnio odbyło się, odbyła się taka impreza, z której dochód całkiem pokaźny został przeznaczony właśnie na paczki świąteczne dla tych dzieci, którzy może z różnych przyczyn, a na pewno niezawinionych przez nie, nie mogą, nie mogliby takich paczek otrzymać. Za to chciałem w imieniu stowarzyszenia, które mam zaszczyt i przyjemność reprezentować, serdecznie podziękować całej tej młodzieży, która tak licznie wzięła udział i tak aktywnie zaangażowała się w organizację tej imprezy. Chciałem szczególnie podziękować pani prezes koła T P D przy Zespole Szkół Zawodowych numer dwa, pani Ewie Rudzik, która od kilku lat prezesuje temu szkołu i wykazuje tak wiele inicjatywy, niosąc pomoc wszystkim dzieciom, którym może w tych granicach pomóc. Jest to jedna z naszych najaktywniejszych działaczek. Chciałem serdecznie podziękować wszystkim działaczom naszego stowarzyszenia. Chciałem podziękować pracownikom biura, które jest bardzo nieliczne, składa się z dwóch osób, w tym pani sekretarz, pani Hani Grąckiej, która też dziś będzie zabierała głos. Chciałem serdecznie podziękować wszystkim działaczom naszego stowarzyszenia, licząc na to, że będą coraz bardziej aktywni, że dostrzegają potrzebę takiego działania. Szczególnie naci- szczególny nacisk chcę położyć na działalność kół młodzieżowych, bo Z tego wynika, że skoro takie koła działają i działają aktywnie, widzą konieczność niesienia pomocy swoim młodszym kolegom, to z tego należy wnioskować, że nasza młodzież jest aktywna, że czuje potrzeby społeczne, że nie jest, jak niektórzy głoszą takie poglądy, no, że nie najlepsza, nie wyczuwa spraw społecznych. Ja mam odmienne zdanie <clears throat> na ten temat i dlatego jeszcze raz chciałem serdecznie podziękować. Chciałem powiedzieć, że Koło Przyjaciół Dzieci w Zespole Szkół Zawodowych numer dwa a bierze aktywny udział w organizacji Dnia Dziecka, w organizacji innych działań, organizuje inne działania, które wymagają takiej pomocy. Jeszcze raz serdecznie dziękuję i zapraszam wszystkich do aktywnego wspierania naszego stowarzyszenia. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, Towarzystwo Przyjaciół Dzieci, tak jak Pan prezes tu zaakcentował, jest organizacją z wielkimi tradycjami. Robimy szereg ciekawych rzeczy w naszym stowarzyszeniu. Praca naszego stowarzyszenia opiera się na działalności, przepraszam, osób zaangażowanych społecznie w nasze działania, w nasze inicjatywy. I ja w tym miejscu chciałabym podziękować naszemu zarządowi, który wspiera nas w naszych inicjatywach, prezydium. Chciałabym również, bo w tym momencie jesteśmy na etapie podsumowania imprezy andrzejkowej, także chciałabym szczególnie podziękować pani Ewie Rudzik, która potrafi zaangażować młodzież z Zespołu Szkół Zawodowych numer dwa, że te imprezy są naprawdę pielęgnowane od, od wielu lat. I chciałabym również podziękować samorządowi uczniowskiemu, pani dyrektor Zespołu Szkół Zawodowych numer dwa w Ostrołęce za udostępnienie nam sali. Chciałam podziękować uczniom tejże szkoły za, za zaangażowanie, za wkład pracy w tę, w tę imprezę. No i cóż, nie byłoby tej imprezy bez wkładu naszych sponsorów. I tu chciałabym szczególnie podziękować osobom, które włączyły się w naszą akcję. Pani Dorocie Lewandowskiej, właścicielce kawiarni Kafeteria, restauracji Orange, panu Marcinkowi Brzostek, właścicielowi sklepu Tifi, panu Andrzejowi Rzęsińskiemu, właścicielowi sklepu Panda, panu Jarosławowi Niedźwieckiemu, właścicielowi sklepu Mustang, państwu Monice i Dariuszowi Centkowskim, właścicielom sklepu Świat Bawełny, pani Magdalenie Kisiel, właścicielce sklepu Galeria.
No i oczywiście mediom, Gazecie Współczesnej, Państwu, Kurierowi Ostrołęckiemu. I tak jak już wcześniej wspomniałam, że nasze Towarzystwo Przyjaciół Dzieci zajmuje się pomocą dla dzieci. Ze szczególnym naciskiem interesujemy się sprawami dzieci wsi, ponieważ one tak jakby są bardziej odcięte od tej pomocy. I na przykład w tym roku zorganizowaliśmy bezpłatne kolonie dla stu dzieci. Organizujemy wypoczynek w miejscu zamieszkania dla dzieci w powiecie, jak też i w mieście Ostrołęce. W chwili obecnej przygotowujemy się do Wigilii dla naszych dzieci ze środowiskowych ognisk wychowawczych, którą od wielu lat już organizujemy przy pomocy Urzędu Marszałkowskiego z Warszawy. Organizujemy paczki świąteczne, także no, myślę, że robimy kawał dobrej pracy na rzecz tych dzieci, ale tak jak już wcześniej zaznaczyłam, wszystko to dzieje się, bo etatowo jesteśmy bardzo ograniczeni. No, w ogniskach mamy zatrudnionych też po, po dwóch wychowawców. Tu biuro, tak jak już pan prezes powiedział, są to, no mało jest osób zatrudnionych, a robimy naprawdę sporo rzeczy. Chciałam powiedzieć, że jesteśmy organizacją pożytku publicznego i prosimy wszystkich Państwa, ludzi dobrej woli, który, którzy czują potrzeby naszych dzieci, o wpłaty jednego procenta na rzecz naszej organizacji. Serdecznie Państwu wszystkim dziękuję.
Z Powiatowym Oddziałem Towarzystwa Przyjaciół Dzieci w Ostrołęce rozpoczęłam współpracę w dwa tysiące pierwszym roku. Po roku założyłam Szkolne Koło Towarzystwa Przyjaciół Dzieci przy Zespole Szkół Zawodowych numer dwa, do współpracy którego zaangażowałam oprócz nauczycieli także młodzież. Głównym celem naszej działalności jest pomoc dzieciom potrzebującym po to, by miały swoje chwile radości, a uśmiech nie znikał z ich twarzy. Może one też, jako dorosłe osoby, będą wyciągać pomocną dłoń do innych. Rokrocznie organizujemy akcje Zjedz jabłko, wybierz zdrowie, pomóż innym i sobie, imprezy andrzejkowe, bożonarodzeniowe, Dzień Dziecka. Włączamy się w akcje charytatywne dla osób indywidualnych oraz robimy zbiórki książek i zabawek dla dzieci. Dzięki imprezie andrzejkowej zebraliśmy sześćset dwadzieścia złotych. Pieniądze te zostaną przeznaczone na bożonarodzeniowe paczki dla dzieci z rodzin ubogich będących pod opieką Powiatowego Oddziału Towarzystwa Przyjaciół Dzieci w Ostrołęce. Chciałabym podziękować za pomoc w organizacji imprezy andrzejkowej pani wicedyrektor Agnieszce Murach, pani Wiesławie Gałce, opiekunce Szkolnego Koła Plastycznego oraz koleżankom i kolegom zrzeszonym w Szkolnym Kole T P D, Marzenie Małkowskiej, Iwonie Krzemińskiej, Beacie Ładzie, Edycie Sikorze, Bogumile Leonarskiej, Cezaremu Jaśkiewiczowi, członkom samorządu szkolnego Iwonie Kwiatkowskiej, Anecie Graczyk, Jarosławowi Justowiczowi oraz Darkowi Niedźwiedziukowi, Krzysztofowi Prot i Sławomirowi Nurczykowi i wszystkim dzieciom, które wzięły w niej udział. Dziękuję bardzo.